Witam Państwa bardzo serdecznie w Muzeum Wojska w Białymstoku. W związku z tym, że nie możemy wychodzić z domu, zapraszam Państwa do wspólnej akcji Muzeum przyjdzie do Ciebie. Po skończonej wojnie polsko-bolszewickiej Białystok stał się średniej wielkości miastem garnizonowym. Oznaczało to, że w mieście mogliśmy spotkać szeregowych i oficerów jednostek piechoty i artylerii, jak również barwnych ułanów. A o tym za chwilę. Obok mnie siedzi jeden z przedstawicieli takiej dużej jednostki Wojska Polskiego. Jest to sierżant czterdziestego drugiego Pułku Piechoty imienia generała Jana Henryka Dąbrowskiego. Pułk ten został sformowany na ziemi włoskiej. Poprzez Francję trafił do Polski. Wziął udział między innymi w zaślubinach Polski z morzem. W Białymstoku pułk miał koszarę przy ulicy Traugutta trzy. Nasz sierżant, który tutaj siedzi, ma mundur salonowy. Mówi o tym biała koszula, białe rękawiczki, spodnie czarne z żółtym lampasem oraz skórzane buty. W czterdziestym drugim Pułku Piechoty prężnie rozwijała się działalność sportowa, a przede wszystkim sekcja piłki nożnej. Powstał klub piłkarski czterdziestego drugiego Pułku Piechoty. W naszym muzeum dla wytrawnego oka można znaleźć pamiątkowe zdjęcie, które przedstawia zarówno żołnierzy tego pułku, jak i piłkarzy. Niewykluczone, że mój sąsiad z ławki także jest takim piłkarzem. Z tradycji tego klubu piłkarskiego czerpie swoją historię B K S Jagiellonia, która jest dumą Podlasia i Białegostoku.